Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, który prezentuje przedmioty, które niegdyś przygotowane były, potrzebne były do życia. Dzisiaj w takiej scenerii carskiej, a z uwagi na to, że tutaj znajdować się będzie wiele przedmiotów z okresu zaborów, w czasie których właśnie Polska korzystała z tych rosyjskich produktów. Jest to również nawiązanie do tego, gdzie urodzili się moi dziadkowie. Mój dziadek Marian Ciepiela i babcia Józefa Ciepiela urodzili się bowiem w roku 1907 w Cesarstwie Rosyjskim. A gdzie? A w Bogorii, 12 km od Staszowa. Mój dziadek z kolei, Kazimierz Mruczkowski, urodził się w roku 1917 w monarchii austro-węgierskiej, a gdzie? Ano w Staszowie, ponieważ w roku 1917 Staszów był pod zaborem austriackim. Budowano wtedy tutaj kolejkę i wchodził w skład właśnie państwa austro-węgierskiego. No, powiem krótko, że druga moja babcia urodziła się w roku 1924, babcia Stanisława Mruczkowska. Urodziła się ona w Czeladzi. Nie było to miasto wcale położone na Śląsku, bowiem znajdowało się w województwie kieleckim, w powiecie będzińskim. I proszę Państwa, teraz czas na to, aby przedstawić Wam, jak gotowano. Oczywiście gotowano na kuchniach. Kuchnie były węglowe, gotowano w różnego rodzaju garczkach, rądzach, które tutaj przedstawimy Państwu, a jako materiał służył węgiel, a najczęściej jednak drzewo. Węgiel był towarem deficytowym, no być może na Śląsku, gdzie ten węgiel był wydobywany, opalano węglem, ale tutaj w naszych stronach, gdzie był zabór austro-węgierski przez pewien czas, a przede wszystkim zabór rosyjski, opalano przede wszystkim drewnem. Zgromadziliśmy tutaj przedmioty, które służyły bezpośrednio do gotowania, jak różnego rodzaju maszynki, jak też przedmioty, które służyły do przygotowywania innych posiłków. Oprócz kuchni węglowych bardzo popularne były maszynki spirytusowe. Taką wiodącą firmą była firma Primus, aczkolwiek maszynki te wykonywane były na całym świecie według jednego wzoru. Ten akurat pochodzi z Anglii, oprócz tego były to maszynki wykonywane w Rosji.
i w innych państwach świata. Oto przykład kolejnej maszynki firmy Efekt, maszynka spirytusowa niemiecka. Wlewano tutaj spirytus, spirytus ten się palił i jak na zasadzie obecnej kuchenki gazowej właśnie tak gotowano. No, te maszynki wyszły z użycia, jak sądzę, dlatego, że amatorzy tego spirytusu raczej wykorzystywali go w celach konsumpcyjnych, a nie w celach do gotowania posiłków. Także, jak sądzę, w dzisiejszych czasach takie maszynki spirytusowe by się nie utrzymały. I tu bardzo ciekawy przykład zminiaturyzowanej kuchenki. Jest to tak zwany kocher. Pochodzi on z wyposażenia wojsk niemieckich z czasu II wojny światowej, aczkolwiek wykorzystywany był również przez Wojsko Polskie i inne armie świata. Polegał na tym, że tu kładziono specjalne takie zapalające pastylki, je podpalano i tutaj można było na takim kocherze na przykład przygrzać sobie wodę, czy zagotować konserwę, herbatę i na tym właśnie zasadzie taki kocher wojskowy działał. Takim zminiaturyzowanym urządzeniem służącym do podgrzewania, do gotowania posiłków był również ten miniaturowy piecyk elektryczny. Włączano go kablem do prądu i na takim piecyku można było na przykład ugotować sobie kubek, w którym mogła być herbata, barszcz, na przykład dla jednej osoby. Pochodzi z okresu międzywojennego. A do zapalania służyły oczywiście zapałki. Zapałki wbrew pozorom były bardzo drogie, dlatego też starano się oszczędzać i pochodzi nawet takie powiedzenie, że jest taka bieda, że zapałkę dzielono na czworo, podczas gdy w czasach PRL-u mówiono, że tutaj zapałka zapala się co czwarta. Jednak w bogatszych domach rozpalano w piecach, odpalano papierosy czy cygara za pomocą zapalniczek. Ta zapalniczka wykonana jest z mosiądzu, a ta zapalniczka wykonana jest ze srebra. Ja spróbuję nawet ją w jakiś sposób może uruchomić. No, gdyby było więcej nafty, bo zasilane były naftą, to z pewnością można by taką zapalniczką rozpalić pod kuchnią. Do przygotowania herbaty z kolei służyły samowary, również z uwagi na to, że Staszów znajdował się w zaborze rosyjskim, rozpowszechniony na naszym terenie. Ten akurat wyprodukowany został w Tule, posiada szereg znaków, które świadczyły o nagrodach zdobywanych na wystawach przemysłowych.
Zasada polegała na tym, że wlewano do takiego samowara gorącą wodę, następnie z dołu wsypywano węgiel drzewny i ta woda się podgrzewała. Na górze ustawiano imbryk z herbatą i tutaj tą herbatę właśnie tym kranikiem nalewano. Oczywiście oprócz samowarów wykonywanych z mosiądzu, których było najwięcej, również zdarzały się egzemplarze bardzo cenne. Ten na przykład posrebrzany z pewnością służył w jakiejś możnowładczej rodzinie, być może w rodzinie jakiegoś carskiego urzędnika, którzy tutaj stacjonowali w Staszowie wraz z 40. Małorosyjskim Pułkiem Dragonów. Gdy nastała era elektryczności, poczęto stosować w samowarach inne źródło podgrzewania wody, a mianowicie prąd elektryczny, również na tej samej zasadzie, ponieważ tutaj po wlaniu wody, woda ta specjalną grzałką się nagrzewała i również za pomocą kranika tą herbatę przelewano. Do gotowania służyły garczki. Najbardziej powszechnymi garczkami były garczki żeliwne, tak zwane żeleźniaki. One wykonywane były w żeliwie, miały tutaj określone oznaczenia producentów, między innymi w Staropolskim Okręgu Przemysłowym w rejonie Końskich właśnie takie garczki żeliwne były gotowane. Powiem szczerze, że garczki te wewnątrz były emaliowane i pamiętam jeszcze w latach 70., 80. były powszechnie na wsiach używane. Moja babcia na przykład gotowała w tych garczkach ziemniaki i twierdziła, że ten garczek pochodzi z okresu przedwojennego. Po prostu były to garczki praktycznie nie do znalezienia. Innymi przyrządami służącymi do gotowania były rondle. Rondle wykonywane były w okresie międzywojennym prawie i wyłącznie przez Cyganów. Cyganie ci pochodzili z rodów Kotilieri i od tego nazwa z pewnością pochodziła ta wersja cygańskiej nazwy kotlarstwo. Cyganie zajmowali się również naprawą tych garczków, posiadali określoną wiedzę, która umożliwiała im na przykład załapywanie dziur. Ten przedwojenny rondel wykonany jest z mosiądzu. Oczywiście one wykonywane były w różnych rozmiarach, w różnych wersjach, a jak wcześniej powiedziałem, ich produkcją zajmowali się głównie Cyganie.
Do mielenia przede wszystkim kawy, a także pieprzu służyły młynki. Ten wykonany jest z drewna i z mosiądzu. Tutaj wsypywano bądź też pieprz, bądź też ziarna kawy i z tym młynkiem ręcznie je mielono. Ja pamiętam, że takie młynki jeszcze w latach 70. były powszechnie używane, a w zasadzie w sklepach nie można było kupić innej kawy niż kawy ziarnistej, także motywowało to gospodarzy do tego, aby w każdym domu taki młynek do kawy się znajdował. I oto kolejny młynek wykonany tym razem z mosiądzu i taka mała, miniaturowa również wersja młynka do kawy. No ale na swoje domowe potrzeby, na przykład do mielenia pieprzu, wystarczał w zupełności. Do ubijania pieprzu, innych również substancji, na przykład substancji, które wytwarzane były przez aptekarzy jako leki, służyły moździerze. Moździerze wykonane były albo z mosiądzu, jak ten. Oprócz tego wykonywane były one z mosiądzu, były wykonywane z żeliwa, a tłuczki do nich wykonywane były na przykład z żeliwa połączonego z drewnem. Do z kolei produkcji masła używano takiej maselnicy. W latach 90. miałem pannę w miejscowości Łukawica i przyjeżdżając do niej, obowiązkowo jej matka, zamiast pozwalać mi na igraszki z córką, dawała mi właśnie taką maselnicę i kazała mi, nie patrząc na dzień świąteczny, niedzielę, robić masło. Także to masło robiłem, ale w smaku nie było specjalnie dobre. Przyzwyczajony byłem do smaku masła takiego sklepowego. Dla mnie wydawało się odrobinę za gorzkie, no aczkolwiek również mama tejże panny częstowała mnie śmietaną, którą sam własnoręcznie musiałem zrobić. Do wytwarzania ciasta z kolei służyła niecka. Widzimy tutaj ślady mąki. Tutaj właśnie umieszczano to surowe ciasto, ugniatano je, a następnie z tego ciasta przygotowano różne potrawy, chleb, mogły być to kluski, mogły być to placki, ale to urządzenie właśnie całkowicie wykonane z drewna, drewnie rzeźbione, stanowiło nieodłączną część każdego gospodarstwa domowego. A do wytwarzania klusków, do wałkowania ciasta służył wałek. To urządzenie właśnie urosło również do rangi symbolu, ponieważ takim wałkiem nie jeden mężczyzna dostał, kiedy to po wziętej wypłacie na czterech nogach wracał do domu.